<clears throat> Good morning, hello everyone at the Jedlińsk Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu w Jedlińsku przy ulicy Warszawskiej 2A. Organizatorami targu są wójt gminy Jedlińsk Dziewierz, Kamil Dziewierz i Jedlińskie Stowarzyszenie Ptactwa Ozdobnego. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Po ile ta pszeniczka? Przeżyto?
To jest po 30 zł.
Po 30 zł, czyli ćwiartka 30 zł, 120 zł metr. I jest owiec tak samo, tak?
Tak,
Króliczki, te młode króliczki to po ile, kolego?
po 25 zł, ale oni już sprzedane są.
Sprzedane po 25 zł, z rana już takie króliki. A co to zaraz za tych królików, takie średniaki?
Są mieszańce.
Mieszańce. Te mieszańce już po 25 zł, króliki są opchnięte, zmieniły właściciela. Tutaj to jest, co to zaraz za tego królika?
Też pszeniec samiec.
Też sam jest mieszaniec. Ile taki samczyk?
Ten 160.
160 ten. O, już chce zwiedzać teren.
Też samiec i ten 60.
60 zł. A te tutaj co zaraz, a tych srokacze, tak?
Są srokacze. Srokacze, tak.
I takie srokacze ile? Parka?
110 zł.
110 zł sztuczka, tak?
Sztuka.
Sztuka, tak? Są samczyki?
Samiczka.
Samiczki są, tak? A tutaj też samiczki 110 zł sztuka, tak zwane srokacze.
Też samiczka. Srokacze niemieckie.
Czarnodziób. Gdzie te króliki? Nie wiadomo, trzeba brać i wtedy się właściciel znajdzie. Ale taka indyczka, ile taka indyczka? 50 zł. Perliczka to jest, perliczka, sorry. <laughs> Dobrze. A to jest też perliczka, ta czarna. I ta perliczka czarna to ile? 50, a ta kurka? 30, ale ceny można negocjować jakby co? Można, chociaż cena to jest minimalna, nie masz czego, ale trzeba. Przepraszam kolego jeszcze raz.
Na filmie będę? Tak.
Kolego jeszcze raz, bo nie włączyłem tego, pauza była. Te kaczuszki to są francuskie, tak?
Saksońskie.
Saksońskie, te żółte to są samiczki.
Tak. Tak.
Kaczuszki saksońskie tak zwane i sztuczka ile?
Stuwa.
Stówka. A tu jest kaczorek saksoński ten właśnie na szyi. To jest kaczorek saksoński. Natomiast te
Są francuskie kaczory.
to są kaczory francuskie, czyli taki kaczor ile?
Tak. Stuwa.
Stuwa, a ta kaczuszka to jest kaczuszka chyba, nie?
To jest francuska 60.
Kaczuszka 60 zł, można do kolegi negocjować cenę jakby coś.
Tak.
Zapraszamy do Jedlińska po taki towar. 50 zł taka kaczuszka. Dzisiaj, witam wszystkich. To są kurki tak zwane mięsne. I te mięsne po ile?
3 dyszki.
30 sztuczka. A to co to jest?
To jest roczna.
To roczna kurka, taka kurka ile?
Ta 20, to ma młode.
Te są młode po ile?
To jest rosa po 4 dyszki. Czarna, jarzębiata i czerwona.
Czarna, rosa, zielona, tak?
Jarzębiata, czarna i czerwona.
Jarzębiata, czarna i czerwona. Po ile te?
4 dyszki.
Po 4 dyszki za sztukę. Zapraszamy tu do kolegi, bo to jest co 2 tygodnie w Jedlińsku. Zapraszamy po taki towar.
Ale nie kurki mają. Powiedz tam te kurki.
Białe są po 30, Silka jest za 50, kokinek też jest po 50.
Może to jest blisko, bo nie wiem, czy było słychać. No, no powiedz, no. Które są?
Silka jest po 50,
Która silka 50? O, to jest silka 50, tak?
jedna, druga, kokinek i kurki po 30.
O. I kurki po 30. To są tak zwane srokacze chyba, tak? Już wiem, tak?
Srokacze, tak.
I takie srokacze to duże, to ile za sztuczkę?
130 zł.
130 zł. Cena podlega negocjacji, czy nie?
O, dogadamy się.
Można, minimalnie coś. A tutaj te małe, co to zaraz są małe, tak?
Tu są małe.
Ile te malutkie?
Tak. No to burgund i też srokacz. Po 60 zł.
Aha, po 60 zł. A ten?
To jest samczyk, srokacz niebieski.
Samczyk. Ile ten srokacz?
120 się ceni.
120 zł się ceni.
Tak.
Kochiny miniaturki to są.
To są kochiny miniaturki. Wszystkie tak? To jest jedna rasa, tak?
Tak, tak, tak.
Kochiny miniaturki. A ten kogucik, ile takie kurki kosztują, te miniaturki?
Para 100 zł.
Para 100 zł, czyli kurka i kogucik.
Tak jest, tak jest.
Parka 100 zł. Czy z panem można negocjować cenę? Coś minimalnie?
No minimalnie.
Coś minimalnie można. Także zapraszamy do Jedlińska po taki towar.
Zapraszamy po liliputki, ładne są, proszę pana.
Kochinki. Tak jest. Dobrze pan mówi. Zapraszamy do Jedlińska po taki towar. Są
Para, dwie pary, dwóch samców i dwie samice.
dwie pary, tak? I takie samczyki, co to są kanarki? Co to?
Sam kanarki. Samczyki po 8 dych, samiczki po 6 dych.
Kanarki, tak? Dzięki kolego bardzo. Trzeba przedstawić mi te króliki. Te króliki to są takie mieszańce, tak?
Mieszańce, tak.
I od do cena?
40, 50 te małe, młode, nie?
Te młode, 40-50, niech pan postawi klateczkę. Dziękuję bardzo, panie Leszku. A ten, to jest srokacz tak zwany, tak?
Sroka 120 zł.
Srokacz 120, a teraz tak, te.
Te są 80, 100 w takich granicach.
Aha, 8 same samiczki tutaj.
Samiczki.
Zapraszam do Jedlińska, do pana Leszka po takie króliki.
A tu jest samczyk, 90 zł.
Samczyk, 90 zł. Organizatorzy dziękują wszystkim hodowcom i uczestnikom za tak liczne przybycie. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ w Jedlińsku i nasze hobby. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Thanks for watching the videos. See you soon. Dobra, dziękuję panie Leszku. Zobaczymy, czy... Ile te koguciki, te kurki?
Ta parka 100 zł.
Parka 100 zł, tak?
A tu jest kogucik saremka 50 zł.
Tak. 50 zł, dziękuję.